Moi drodzy, to jest płyta winylowa. Wyprodukowana ponad 100 lat temu. W PRL-u. Była najpopularniejszym nośnikiem wszelkiego rodzaju muzyki. Żeby zdobyć takie oto właśnie piękne utwory polskiej rodzimej produkcji, trzeba było stać w długich kolejkach. A jak zdobyć zagranicznych Beatlesów, Rolling Stonesów, to już raczej tylko na bazarach. No, wraz z rozwojem Big Beatu w latach 60. najbardziej popularnym gramofonem stał się adapter Bambino. Ten oto, Bambino numer 1, wyprodukowany był przez łódzkie zakłady radiowe Fonika w 1963 roku. Potem wszedł Bambino 2, potem Bambino 3, to już jest rok 70. Jak widać, wykonanie, jakość też troszkę się dostosowała do tamtych czasów. Miał trzy prędkości. Tutaj zmieniało się 78, 45, 33, 1 trzecia. Wiązało się to też właśnie z wielkością płyt. Między innymi można było słuchać takich małych płyt albo wysyłać sobie coś takiego. Co to jest? To jest, moi drodzy, pocztówka dźwiękowa. Bardzo popularna, można było nagrać kilka utworów. Zazwyczaj naklejano tutaj jakieś zdjęcia z wakacji i wysyłano do znajomych. Coś pięknego. Dzisiaj wysyła się MP3 lub po prostu wideo. A co my tu mamy? To jest, moi drodzy, magnetofon szpulowy ZK120. Pierwszy model wyprodukowany w zakładach radiowych imienia Marcina Kasprzaka w roku 68 już. Czyli jak widać równolegle płyty winylowe i taśmy magnetofonowe były produkowane. To było lepsze, co gorsze, ciężko stwierdzić, to się wkręcało, to się rysowało, ale cokolwiek, co dawało dźwięk, można było to przenieść, a to był właśnie adapter przenośny. No, było po prostu bardzo potrzebne. Takich, moi drodzy, sprzętów ZK120 wyprodukowano 300 tysięcy. No, potem też weszły na rynek wspaniałe kasety. I właśnie takie radioodbiorniki, radiomagnetofony Kasprzak zaczął produkować. I ten oto, myślę, że każdy z nas zna i bardzo dobrze pamięta model rb3200 Automatic.